Pozytywna opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej i Komisji Rewizyjnej, a także większości radnych Rady Miejskiej Leszna. Prezydent Łukasz Borowiak otrzymał absolutorium z wykonania budżetu za 2020 rok. Jednak nie wszyscy radni zagłosowali za absolutorium dla prezydenta. To był trudny rok, powtarzali wszyscy radni zabierający głos na sesji, ale paradoksalnie pandemia nie odbiła się bardzo źle na budżecie Leszna. Dochody wynosiły ponad 520 milionów, a wydatki ponad 509 milionów. Oznacza to nadwyżkę budżetową w wysokości ponad 11 milionów. Przypomnijmy, konstruując budżet na 2020 rok, zakładano deficyt w wysokości 24 milionów. W imieniu klubów radnych głos zabierali Kazimierz Jęcz z PiS, Tomasz Mikołajczak z Koalicji Obywatelskiej i Sławomir Mocek z PL18. PL18 i PiS, które zapewniają prezydentowi stabilną większość w Radzie, wsparte przez Bernardynę Kaźmierczak z Lewicy, dało 14 głosów za absolutorium, natomiast przeciw było 7 radnych opozycji. Jak mówił Tomasz Mikołajczak, nie mogli być za, bo nie akceptują sposobu sprawowania rządów w Lesznie przez Łukasza Borowiaka. Dotyczy to na przykład przebudowy ulicy Fabrycznej, braku komunikacji z mieszkańcami czy nieinformowania radnych o drastycznym wzroście ceny wykonania inwestycji z 9 do 22 milionów. Tomasz Mikołajczak przywoływał też przykłady tak zwanego głosowania do skutku, tak by uzyskać wynik oczekiwany przez prezydenta. Tak było m.in. z wprowadzeniem biletu za złotówkę i podwyższeniem podatku od nieruchomości. Opozycja wygrywała te głosowania, ale temat wracał na kolejnej sesji i sytuacja była odwrotna, korzystna dla prezydenta. Radny Mikołajczak zwracał też uwagę na brak akceptacji opozycji dla zadłużenia miasta. Dług wynosi już ponad 234 miliony, prawie 4000 na jednego mieszkańca.